Dzień dobry kochani, witamy was w kolejnym vlogu na mamy kanale. <laughs> Dzisiaj mamy bardzo fajny humor z rana, prawda? Tata jest na treningu, my wstałyśmy, razem się wykąpałyśmy, wrzuciłam ją do wanny, ja też się myłam, myłam włosy. Fajnie było? Tak? Zjadłyśmy przed chwilą razem śniadanie, także mieliśmy taki poranek, mama i córka. Jak robi kicia kocia? Aaaa! Kicia kocia! Nie wiem, skąd ona się tego nauczyła. Jest taka bajeczka Kicia Kocia i zawsze jak mówimy Kicia Kocia, to robi właśnie tak. <laughs> To jest takie słodkie. To ty jesteś taka mała dziewczynka? Tak. Na pewno już u nas widzieliście, że my zawsze na wyjazdy bierzemy wózek z myszką Miki. To jest ta taka mniejsza wersja naszego wózka ze skrzydłami. Wersja Mios. I troszeczkę już nam się ta myszka znudziła. Ona jest taka specyficzna, czerwona i stwierdziłam, że chciałabym coś innego. I zobaczcie, jaka w ogóle jest fajna opcja w Cybexie. Wystarczy zamówić taki seat pack. Nie trzeba całego wózka wymieniać, tylko to jest takie poszycie właśnie na ten stelaż, co mamy. I zamówiłam w takim wzorze Simply Flower. Mega, no tak mi się bardzo to podoba. Są różne kolory, jest karmelowy, jest różowy, Jacqueline właśnie ma taki karmelowy. Na evencie widziałyśmy różowy, a ja stwierdziłam, że to jest taki pasujący do wszystkiego i w sumie bardzo lubimy ten czarny wózek ze skrzydłami, dlatego wzięłam taki grafitowy z kwiatkami. Podoba Ci się? To jest taki akrobata właśnie. Jak będziesz jechała z tatą do lasu pod namioty, to taki śpiwór będziemy ci zabierać, dobra? Pasuje? Nie chcesz do lasu? Nie chcesz? <laughs> Nie, ty jesteś mamusia team. <laughs> Nie lubimy takich rzeczy. Chociaż jak byłam mała, no nie taka mała, ale jak miałam 14 lat, to babcia bez wiedzy mojej mamy puściła mnie pod namioty. W sumie dwa razy spałam pod namiotami. Bardzo mi się podobało. Mniej się podobało mojej mamie, jak się dowiedziała, a spałyśmy w parku, nad jakąś rzeką też raz. Dziewczynki 14-letnie, także mama miała zawał, jak się dowiedziała, a babcia, jako że się wychowywała na wsi, to dla niej to nie było nic specjalnego i fajnie, bo mam <laughs> fajne wspomnienia z tym. Proszę bardzo, taki obiad ci dzisiaj ugotowałam, mój drogi. Mięso, nie pytaj jakie, bo nie wiem, nie czytałam, co było na opakowaniu. <laughs> Ładnie wygląda, pachnie pięknie, nie?
Tak, pachnie pięknie. Nie wiem, czy będzie pyszne, ale spróbuję.
Będzie pyszne.
Jeżeli będzie pyszne, to zdam relację. Jeżeli nie, to nie zdam relacji.
Ja teraz mam taką taktykę, że codziennie wieczorem po prostu gotuję, pakuję w takie pudełka, zamykam taką folią, kupiłam sobie taką specjalną maszynę i po prostu na drugi dzień mam świeże, fajne, smaczne.
Pychota. Ale dobrze ci wyszło.
<laughs> Dzięki.
Dobrze, dobrze. Masz rękę do gotowania.
<laughs> Dzięki. Ostatnio wszystkim bardzo się podobało, jak ugotowałeś. Co ugotujesz następnie i kiedy nas zaprosisz?
I wkrótce, a co? To będzie niespodzianka.
A potrafisz jeszcze coś gotować? Jest jakiś jeszcze inny repertuar?
Oczywiście. Moja książka kucharska jest tak bogata.
Co na przykład?
Nie ma problemu żadnego.
Czyli co, na przykład w niedzielę możemy przyjechać na rosół?
Był. Teraz będzie pomidorowa.
A, ale rosół był bardzo dobry. Rosół byśmy...
Dobrze, będzie rosół.
Dobrze, rosół i proszę nas zaskoczyć jakimś super posiłkiem drugim. I deser.
Dobrze. Z deserem.
<laughs> Nie?
Nie, może być lekki problem z deserem, ale okej, dobrze, proszę bardzo.
Zawsze możesz zrobić budyń.
Mogę albo kisiel.
O, albo kisiel.
Dobrze, dobrze.
Czyli co? W niedzielę jesteśmy umówieni.
Jesteśmy umówieni.
Super. Ostatnio bardzo przykuła moją uwagę kolekcja Kazara i troszeczkę <laughs> zaszalałam, bo zamówiłam naprawdę sporo par butów. Widzicie, jakie to pudło jest duże. Zamówiłam sobie buty na jesień, na zimę, także może odpakuję i pokażę Wam, co fajnego tutaj mam. Czy przegięłam? Chyba nie. <laughs> Chyba. Mamy to! 7 par butów. <laughs> Bardzo się cieszę. Bardzo się na nie cieszę. Mam swoje ulubione właśnie buty z Kazara. Pokażę Wam, które na pewno je dobrze znacie. W zeszłym roku kupiłam je razem z moją mamą. Jakoś to było chyba dzień przed Wigilią albo w Wigilię. Nie pamiętam, ale one są super. Bardzo wygodne, super wyglądają do sukienki, do spodni. Dlatego zdecydowałam się, że skoro rok mi posłużyły i tak naprawdę nic się z nimi nie stało, a często w nich chodzę, to zamówię 7 par <laughs> dodatkowo. Tak prezentuje się pierwszy model i to są chyba dosyć takie teraz buty na topie. Widziałam je ostatnio u Sylwii Gaczarek, bardzo mi się spodobały i postanowiłam, że właśnie zamówię sobie takie same. One są... <laughs> Co tak patrzysz?
Bardzo ładnie wyglądasz.
Fajne, nie?
Ogólnie fajnie, no fajnie się ubrałaś.
Dzięki. Do tego mogę jeszcze sobie założyć futerko, żebyście zobaczyli, jak one będą fajnie wyglądać, jak już wyjdziemy z domu, i są tak wygodne. Ja noszę normalnie rozmiar 38, czasami 38,5. No i mam 38, ale są naprawdę mega wygodne. Bardzo. Jak czasami się wydaje, że takie kozaki, długie, toporne buty będą takie masywne, ciężkie, to one są tak leciutkie i w ogóle ciepłe są. W środku mają takiego misia, także no na zimę Idealne. Bardzo mi się podobają. Kolejny model troszeczkę krótszy i to, co mi się podoba w tych butach, to ten łańcuszek. On dodaje takiego pazura tym butom. Bardzo w moim stylu. Ja dosyć często noszę takie buty, tylko mam akurat z takimi klamerkami tutaj. Chciałam coś bardziej takiego klasycznego, ale żeby nie było nudno, to właśnie ten łańcuszek z tyłu mi się bardzo spodobał. Bardzo są mięciutkie i ja również mam je w rozmiarze 38. Ten model bardzo jest podobny do tych pierwszych butów, które Wam pokazywałam, ale one są zdecydowanie dużo, dużo krótsze. I też, zobaczcie, mają tutaj taki fajny paseczek dookoła ze złotym dodatkiem. Bardzo one mi się podobają również do jeansów, do sukienki. Tak naprawdę te buty pasują do wszystkiego. Kolejny model to takie sztyblety w kolorze brązowo-rudym i bardzo mi się one podobają. Do tego jeszcze bym widziała w podobnym kolorze kapelusz, jakiś fajny płaszczyk, prawda?
No, bardzo ładne.
Bardzo mi się podoba. Zmieniłam sukienkę, żeby troszeczkę inaczej wyglądały te stylizacje, ale...
A pamiętasz? Do czego nawiązuję? Poczekaj.
Co? <laughs> Wiem. Był taki lookbook, pamiętacie? Gdzie to nagrywaliśmy? Już dawno temu.
Na Włochach.
Bardzo wygodne, również mam rozmiar 38 i są idealne. Te buty tak naprawdę są i do sukienek, do spódnic, do jeansów, do wszystkiego. Ale będę miała jeszcze teraz co? Cały czas mówię, że mam upatrzone zawsze buty, jedne może albo jakieś dwie pary na jesień, zimę i cały czas w nich chodzę.
Ale są świetne, naprawdę mi się bardzo podobają.
I ostatnio powiedziałam Luce, że już koniec z tym, muszę mieć wiele różnych par, żeby sobie mieszać ze stylizacjami, także super. I kolejna para, już przedostatnia, to są takie wysokie muszkieterki zamszowe, bardzo milutkie, również 38 jest na mnie bardzo dobry rozmiar. One są tutaj zapinane na zamek, ale nawet nie musiałam go rozpinać, żeby je założyć. Tak się przygotowałam, że nie wzięłam sobie paska, a teraz już Charlie śpi, więc nie mam jak wejść, ale zobaczcie, do takiej krótkiej sukieneczki z paskiem i zobaczcie, do takiego futerka pasują idealnie, ale kolejne muszkieterki też będą pasowały. I już ostatnia para to również muszkieterki za kolano. One są fajne, bo mają tutaj połączenie zamszu, ale też skóry, także bardzo ciekawie przez to wyglądają. Od wewnętrznej strony jest zameczek. Cały czas się tak łapię, bo <laughs> jednak wolę, jak takie sukienki są podpięte paskiem. Fajne, bardzo mi się podobają. Jestem tak zadowolona z tego zamówienia. Idealne buty na jesień, właśnie teraz też już zaraz na zimę. Na pewno później będzie bardzo dużo pytań o linki do tych butów, także do każdego modelu zostawiam Wam linki w opisie. Czekam na Ubera, mniej więcej za 3 minutki powinien już być i jadę właśnie do Madzi Pieczonki, ponieważ Madzia pracuje nad pewnym projektem, o którym chyba jeszcze nie mogę mówić, ale jestem w ten projekt zaangażowana, także jak widzicie, jestem bez makijażu. Będziemy się malować.
Always think of you in spring Comes. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes.
No dobrze, wcześniej mówiłam, że będzie jeszcze dzisiaj druga gwiazda.
Czy tam gwiazda, nie przesadzajmy.
Spośród wszystkich do tego tajemniczego projektu. Tada! Kolejna piękna dziewczyna w tajemniczym projekcie.
W tajemniczym projekcie, o którym wam nie powiemy.
To jest najlepsze, tak, secret project zawsze mówią, nie? I to zawsze śmieszy, no ale to naprawdę jest secret jeszcze, więc nie możemy powiedzieć do czego.
To jest bardzo secret. Kiedy nie będzie secret?
No jeszcze chwilę nam dajcie.
Czyli ogólnie nie będziecie widzieli dzisiejszego makijażu, bo nawet jak będę tak pomalowana, to Madzia tak zmieni, później, żeby mogła się wam pokazywać, żeby to było secret.
Tak.
<laughs>
Żebyście zobaczyli to, co my tutaj robimy dopiero wtedy, kiedy będzie można zobaczyć, nie?
Tak.
Dobra, teraz robimy ciemne miejsca. Także Linko się ucz. Co konturuję? Nie, no policzki.
Mhm.
Wiadomo. Masz tutorial, nie? To mniej więcej wiesz, ze sobą, no.
Mam. Ostatnio sobie nawet kosmetyki zamówiłam, te, którymi mnie malowałaś tam.
Tak?
Z Charlotte.
A, no Charlotte fajna.
It's like the heat on my skin takes me back to the time. Met you on a Friday
No i tak wygląda to na ten moment. Już chyba to jest ostatni moment, kiedy mogę się pokazać, tak?
Czekaj, ja się poprawiam, możesz mi krzyczeć, nie? Że nagrywasz, to wtedy bym przynajmniej coś się poprawiłam.
Nagrywam. <laughs>
Wiesz co? No tak, może nie, żeby nie zdradzać więcej.
Tak?
Coś tam już widać, ale na razie mało widać tak naprawdę, bo efekt końcowy będzie zupełnie, zupełnie bardziej wow.
Mi się już podoba. Ja cały czas mówię, mi się już podoba.
Zupełnie bardziej wow. To może powiem, że będę chciała u ciebie takie trochę cut crease zrobić.
Dobrze.
No i to tyle może.
Co to znaczy cut crease?
Nie wiesz, co znaczy cut crease?
Nie.
No to się dowiesz za chwilę. Wszyscy, którzy wiedzą, będą wiedzieli, o co chodzi.
Dobrze, działajmy.
halfway out of the door of the club, playing soul on the weekends. Stayed in bed till Wednesday. Fell in love with you right there and then. I was
Mam taką stylizację ogólnie.
Nie, ta stylizacja to może i nie pokazujmy, ale...
Ale jest dobra.
No.
Będę odbijać teraz usta?
Tak.
Dobrze.
Trafisz?
Trafię.
Pięknie!
Uhu, mamy to?
Brawo! Tak, super.
Super. Teraz piszemy dedykację dla Madzi. Ale to chwilę. Może napiszę i zaraz wam pokażę. Madziu, jesteś aniołem dla wszystkich kobiet. Kocham cię, sprawia, że czuję się jak bogini.
Wow, bardzo.
Pięknie.
Cześć!
Pięknie.
Ładnie?
Bardzo ładnie.
Ładnie?
Pięknie.
No przecież palę. Cześć.
A co to za okazja?
Cześć.
No jak to, co nasz ślub? <laughs>
Cięcie, cięcie.
Oglądają chłopaki efekty z sesji.
O,
No i jak? Jak zdjęcia?
Mam swoich faworytów, jeśli chodzi o zdjęcia, to bardzo.
Lukas ma nawet zdjęcie na tapetę.
Tak, jedno zdjęcie na tapetę, ale bardzo ładne, no. Tak jak wyglądasz zresztą, przepięknie, bo to są bez retuszu, nie, bez filtrów, nie przerobione i identycznie, super, bardzo ładnie.
O, to widzisz, takie spokojne.
Piękna.
Podobają ci się, Madzia?
Przepiękne, no. Ty mi się podoba.
O, właśnie.
Dzięki.
Mamy numer jak coś.
Prywatny.
A jak? O.
Ty jesteś najważniejszą osobą w moim życiu.
Luka mówi, to jest dla najważniejszej osoby w moim życiu, a to jest dla Ewy jedzenie, tak?
Nie dla niego. Mówi o sobie.
O co chodzi?
To był żart, tak.
Może on jest najważniejszą osobą dla...
To był narcystyczny żart, że...
Ja myślałam, że moje danie mi podajesz. Ja zamówiłam sobie kalmara.
Oczywiście, kochanie, to jest dla ciebie.
Jesteśmy w Mykonos w Warszawie.
Jesteś najważniejszą osobą.
Zupka rybna zupełnie inaczej wygląda niż w Muni, nie?
Jesteś najważniejszą osobą w moim życiu. I razem z Szarlotką.
Lecimy, tak?
Ja jestem na miejscu
O Jezu, jakie
Wiem.
z piątym, tak, bo
przybliżenie zrobili niechcący.
Oj, wiem.
jeszcze dookoła głowy moja rodzina i ty.
Od Adriana się nauczyłem przybliżeń.
Znaczy ty pierwsza, rozumiesz. Smacznego.
Coś się motasz już. Co ty masz do jedzonka?
Dobra?
Halloumi, szprotki i czekam na gyros. Albo jak moja mama mówi, gyros.
A ja mam kalmara. Mamy pitę, mamy cacyki.
Grill. Adrian
Ej, fajne!
Hop, hop.
To nie.
przyjechał się napić tylko.
Grzesiek jest halloumi podane, to możesz sobie patrz.
Smacznego.